No, oderwałaś. Nic tego.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj różowe nożyczki znowu pójdą w ruch, ponieważ <laughs> będę robić unpacking taki trochę bardziej grupowy gier, które nabyłam wczoraj na wyprzedaży po cenie super okazyjnie niskiej, z czego bardzo się cieszę. Tak, była nawet niższa niż tutaj, bo kosztowały chyba dwa pięćdziesiąt czy coś w tym guście. Albo dwa dziewięćdziesiąt. W każdym razie jestem w szoku, więc postanowiliśmy z moim narzeczonym, e, skorzystając z tej niebywałej okazji, uzupełnić naszą kolekcję gier. Jak widzicie, one są jeszcze z tej starej wersji e, kolekcji Ekstra Klasyki. E, także, no. E, zaczniemy od najstarszej w kolejności wydania i jest to Fahrenheit. <laughs> Tak, zdejmę folię, ponieważ ta piękna naklejka zasłania. Także różowe nożyczki, zaczynajcie, czyńcie, czyńcie swoją powinność. Tak. Mgiełka już tutaj e, na jednej płycie była trochę folia nadszarpnięta i mgiełka ją nadszarpnęła jeszcze bardziej. Tak, mgiełka oczywiście musi uczestniczyć w unpackingu koniecznie. Tak, tak wygląda okładka Fahrenheita. Um, zobaczymy, co jest napisane z tyłu. Przeczytam wam może. E, Fahrenheit, poznaj nowy wymiar emocji, uwolnij się od ciężaru zbrodni. E, thriller paranormalny o absurdalnej fabule, unikalna kombinacja gry i filmu eksponująca wartką akcję i przygody. Napięcie i mrożąca krew w żyłach, <laughs> atmosfera rodem z Hitchcocka. Widowiskowe sekwencje akcji, innowacyjny system sterowania i oglądanie wydarzeń z punktu widzenia różnych bohaterów. I teraz tutaj mam taki mały, krótki opisik, to może też wam przeczytam. W toalecie pewnej restauracji ma miejsce tajemnicze morderstwo. Przepraszam, Mgiełka się bawi kablem od słuchawek. Morderstw- morderca to zwykły, przeciętny człowiek, nie ma pojęcia, kim jest jego ofiara. Nie wie, dlaczego to zrobił. To nie jedyny taki wypadek. W całym Nowym Jorku zwykli obywatele zabijają bez powodu całkiem nieznanej im osoby. Jedynym ogniwem łączącym te zdarzenia jest taki sam rytualny sposób popełniania morderstwa. Wciel się w cztery postaci, aby kon- y, przyjąć kontrolę nad biegiem wydarzeń i wyjaśnić tajemnicę zbrodni. Morderca Lucas Kane, detektyw Carla Valenti, detektyw Tyler Mil- Miles, brat mordercy ksiądz Marcus Kane. Odkryj prawdę, dlaczego zabiłeś, co cię do tego skłoniło. Kto stoi za morderstwem, to jedyna szansa, by uciec policji i uniknąć, ukryć się przed samym sobą. Tak, mamy Atari, jej. PEGI szesnaście, przemoc i treści seksualne. Tak, to nie jest gra dla mnie, tak by the way, jest dla mnie pewnie zbyt straszna. <laughs> Ale... Wow, przepraszam. Tak ja tu chciałam otworzyć, żeby nie pokazać, nie świecić wam jakimiś e, rzeczami, których nie powinniście oglądać. E, tak, tak wygląda płyta. Bardzo ładna płyta, podoba mi się. Nie wygląda tak tandetnie, że tylko jeden kolor i nazwa. Ładnie wygląda płyta. Mamy instrukcję i uwaga, poradnik. Czekajcie. Tak jest. To sobie tak przejrzymy szybko. Tak, fajnie, że fajna instrukcja jak na wydanie Ekstra Klasyki. Właśnie te nowe pomarańczowe to mi tak nie do końca odpowiadają. Tak, menu opcji. Mamy postaci opisane. Całkiem fajne, muszę wam powiedzieć. Tak, tutaj jakiś, jakiś poradnik mamy. Tylko tak mignę. No, całkiem fajne jak na taką wersję. Jeszcze za dwa coś. Wow. Także tak, tu mamy taką pełniejszą wersję okładki, dlatego takiego zooma zrobiłam na instrukcję. Także to jest Fahrenheit, on został wydany w dwa tysiące piątym roku. I przejdziemy do gry z dwa tysiące szóstego. I to jest Rise and Fall Civiliozations at War. Tak. Czekajcie, zgubiłam moje różowe nożyczki. <laughs> Też odfoliujemy, żeby było... A, tu jest pasek, patrzcie. Tu jest pasek. W ogóle tutaj mgiełka musiała się już bawić, bo ten pasek to tak trochę już swoją funkcję stracił. Dobra, nie potrzebuję paska. Jestem zbyt profesjonalna, żeby używać paska. <laughs> O, mgiełka usłyszała nową folię. Mgiełka is coming. Nowa folia przybywa. <laughs> Dobra. Yy, tak, to też może przeczytam wam coś z tyłu. Yy. Imperia rodzą się i upadają, bohaterowie żyją wiecznie. Poprowadź jednego z ośmiu historycznych bohaterów, między innymi Aleksandra Wielkiego, Juliusza Cezara, Kleopatrę lub Achillesa. Dokonaj abordażu lub e, taranuj wrogie statki przy pomocy swoich okrętów. Niszcz fortyfikacje obronne miast, używając różnorodnych historycznych machin oblężniczych i jednostek. E, rekrutuj rzemieślników, naukowców lub doradców, którzy pomogą w przeistoczeniu Twojej cywilizacji w wielkie imperium. Rise and Fall Civiliozations at War to epicka strategia czasu rzeczywistego pozwalająca na wzniesienie cywilizacji na szczyt chwały. Jako jeden z ośmiu wielkich wodzów stań na czele wielkich imperiów starożytności. Mgiełka, please, nie jedz tego. <laughs> E, przepraszam, zgubiłam się. Nie chcę, żeby zjadła folię. E, e, Imperiów starożytności Greków, Persów, Rzymian lub Egipcjan. Prowadź do boju potężne armie, oddane zgodnie z historycznymi realiami formacje bojowe pozwolą Ci w pełni wykorzystać możliwości ponad osiemdziesięciu różnych typów jednostek, takich jak między innymi rydwany, słonie bojowe czy kawaleria w bitwach i oblężniach, oblężeniach. Nie tylko będziesz mógł dowodzić wielkimi armiami, ale również staniesz ramię w ramię z twymi <laughs> oddziałami Tocząc y, walkę na śmierć i życie y, w samym sercu zaciętych bitew. Tak, P G szesnaście i przemoc. Um, tak. <laughs> Dobra, to otwieramy. Oczywiście. Czemu ciągle muszą dawać instrukcję tyłem do przodu? Tak, o, też bardzo ładna płyta. Kiedyś się bardziej starali. Bardzo ładnie wygląda. Także tak wygląda instrukcja i poradnik znowu. Czekajcie, bo tutaj mi wydrukowali coś taje-, tajemniczego. Tak, też rzeczywiście czarno-biały. O, nawet z ładnymi obrazkami. Jakieś skróty klawiszowe. Całkiem fajne jak na taką wersję. Oczywiście ta gra też jest nie dla mnie. <laughs> Bo ja strategię to tak, tak raczej omijam niż, niż... Giełka, zostaw płytkę. Nie wiem, co ją tak ciągnie do tych unpackingów. Co, nie zamykać? Zamykam. Także tak to wygląda. I już przechodzę do kolejnej gry. Tak, kolejna gra. Tym razem dla mnie. Jej! <laughs> To jest y, Jade Empire y, edycja specjalna. Jade Empire edycja specjalna od BioWare. BioWare właściwie. BioWare. Tak, jakieś konkursy, które już są pewnie dawno po terminie. Ta gra jest z roku dwa tysiące dziewiątego, e, tfu, dwa tysiące siódmego, przepraszam. Pomyliło mi się z kolejną pozycją. Kurczę, nie wiem, czy te szelesty nie będą wam za bardzo przeszkadzać. Przepraszam za mojego kota. E, dobra, to znowu nożyczki. Zaczniemy od zdjęcia folii, żeby... A nie, jest pasek, patrzcie. Jest pasek. Tylko gdzie on się zaczyna, to już inny, inny problem. Dobra, nożyczkami będzie szybciej. Różowe nożyczki będą niepocieszone, jeśli nie będą mogły otworzyć <laughs> kolejnego opakowania. Tak. Dobra. Kolejna folia dzisiaj zdjęta. Tak się prezentuje okładka. I ja wam już tutaj przeczytam, co jest z tyłu. Twoja walka nigdy się nie kończy, twój wróg jest nieśmiertelny. Wciel się w rolę mistrza sztuk walki. Wybierz postać o unikalnym wyglądzie, wybranym głosie i najlepszym połączeniu zdolności i stylu walki. Innowacyjny system walki, stań się mistrzem stylu walki i wykorzystaj mist- yy, i wykorzystywania mistycznych mocy. Yy, zapierająca dech w piersiach przygoda z tej, w tajemniczym świecie legendarnych Chin spotkasz się z yy, zagrożeniami z tego świata i nie tylko, którymi stawisz czoła dzięki niezłomnej odwadze, swoim umiejętnościom i orężu. Tylko w wersji P C, usprawiedliwiony interfejs i <laughs> sterowanie, e, poprawiona grafika, nowi wrogowie i style walki oraz lepsza sztuczna inteligencja. I tutaj mamy taki mini, teeny opisik. E, jednolit... E, jed... Jede... Co? Jadeitowe? Jadeitowe? Jak to czytać?
Dobrze, przepraszam za moją niekompetencję i brak przygotowania. Jed-, jednolitowe imperium stoi w płomieniach. Trwają krwawe zmagania o przyjęcie władzy, a najściślej skrywane tajemnice królewskiego rodu wychodzą na jaw. Wciel się w jednego z siedmiu bohaterów obdarzonych unikalnymi zdolnościami, staw czoła złu, stając się zbawcą, albo wykorzystaj chaos i wojnę na swoją, na swoją korzyść. Tak, P G szesnaście, przemoc, znowu, <laughs> same gry z przemocą kupujemy, nie wiem, co jest z nami nie tak. Tak, to jest w ogóle gra, która była wcześniej na Xboxie i co najfajniejsze, to jest taka trochę R P G, yy, właśnie jest też dużo walki i, i właśnie co najfajniejsze, będę mogła korzystać z pada, z czego się bardzo cieszę. Czekajcie, już otwieram, bo pewnie oczywiście znowu dali instrukcję yy, nie w tą stronę, co trzeba. Yy, tak, nie w tą stronę, co trzeba, żeby tak ładnie otworzyć. Okej, jestem z powrotem po yy, krótkiej przerwie. Tak, na, na zgranie rzeczy z aparatu nieważne. Tak więc otworzę dla Was jeszcze raz. <laughs> Tak, znowu bardzo ładna płyta. Bardzo kolorowa. <laughs> Mgiełka. Tak, mgiełka sobie chciała przywłaszczyć. E, tak, instrukcja. E, ponownie, to jest instrukcja? Nie, znowu instrukcja i poradnik. Ponownie czarno-biała. To jest sterowanie do myszki. Ciekawe, czy dali sterowanie do... Znaczy do myszki, do myszy i klawiatury. Ale wiem, że można grać padem, więc... Przynajmniej tak słyszałam. Do pada nie pokazali. Szkoda. No to tak sobie przejrzymy, tylko... No, instrukcji wam czytać nie będę. <laughs> Tak, więc też całkiem e, zacna instrukcja, jak na takie wydanie. Także tak to wygląda i przechodzimy już do ostatniej gry dzisiaj. Ty tak najwięcej pudełek w historii unpackingu ever. Zgubiłam? Aha, dobra. I tak mi nie są potrzebne właśnie. E, to jest kolejna gra, ona jest wydana w dwa tysiące... Została wydana w dwa tysiące dziewiątym roku. E, Zeno Clash. E, I to jest tam, gdzie była troszeczkę folia nad ściubnięta, mgiełka pomogła jej być nad, nadściubniętej jeszcze bardziej, więc bardzo mi ułatwiła unpacking, za co bardzo chciałabym jej podziękować. Tak, teraz chodzi dookoła monitora, mam nadzieję, że nie zrzuci routera ani głośnika. O, podarłam naklejkę. Jaka szkoda. Nie, zeskoczyła, zobaczyła nową porcję folii. <laughs> Do atakowania. Dobrze. E, tak wygląda okładka Zeno Clasha. I przeczytam wam znowu, co jest z tyłu. E, walka w klimacie punk fantasy. Odkryj piękną, ale też śmiertelnie bezpieczną krainę e, Zenozoik. Niepowtarzalny styl grafiki, surrealistyczne otoczenie i postacie sprawiają, że nie będziesz mógł oderwać się od eksploracji świata gry. Zróżnicowany system walki wręcz umożliwi ci korzystanie z szerokiej gamy ciosów, uników, zwodów, chwytów i rzutów oraz efektownych, wykańczających uderzeń. Ucz się nowych ataków w miarę rozwoju akcji i pokonuj coraz bardziej wymagających wrogów. Niezwykły arsenał yy, Yy, ekscentrycznych broni zwiększy twoją skuteczność. Pokonaj kolejne fale wrogów i awansuj na wyższe poziomy rozgrywki. Gra ocenia nie tylko szybkość, ale i skuteczność, a dzięki tabeli rekordów porównasz swoje dokonania z wynikami innych graczy. Dobra, i znowu mamy tini opisik. Zeno Clash to brutalna gra akcji F P P osadzona w surrealistycznym świecie punk fantasy. Wciel się w postać yy, Ghata? Nie wiem, sorry, nie, nie jestem pewna, jak to przeczytać. Człowieka wyklętego przez swych własnych braci, zmuszonego do desperackiej, pełnej niebezpieczeństw podróży przez zakazane terytoria. E, Zawędruj z nim aż na kraniec świata. Gra otrzymała nominację w kategorii najlepsze, najlepszej oprawy graficznej na y, Independent Games Festival. Dobra, otwieramy. Tak jak myślałam. Znowu instrukcja nie prezentuje się po otwarciu ładnie, <laughs> ale już wam pokazuję. Tadam! Tak, znowu bardzo ładna płyta. Bardzo mi się podobają płyty w tej, w tej edycji. Tak, i mamy okładkę. Tak, możecie zobaczyć w powiększeniu okładkę, jaka mogłaby się znajdować <laughs> na pudełku. Tak, tu mamy instrukcję. Ok. Ponownie czarno-białą, ale ja doceniam, że, że ona tutaj jest. Tak. No, cieńsza niż w poprzednich grach, ale... Ale okej. Myślę, że... E, także to już by było wszystko dzisiaj. E, mam nadzieję, że przyjemnie wam się oglądało ten unpacking. Tak, pokażę wam moje wyprze- wyprzedażowe zdobycze. Tak. Tak, także to już było wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że przyjemnie wam się <laughs> go oglądało. Do zobaczenia w jakichś kolejnych. Pa, pa. Okej. Chcesz pograć w którąś? Jesteś za młoda na wszystkie z nich.